Tym razem mam przyjemność zrecenzować coś nietransformerowego, ale równie mocno uderzającego w nostalgię. Przynajmniej moją. Spin Master Polska umieściło mi pod drzwiami pudło do podróży w czasie, wypełnione Bakuganami. Może zastanawiacie się, czemu akurat ja z ekipy Maniaków zająłem się recenzją tych figurek. Bakugany były jednym z hitów mojego pokolenia. Może urodziłem się za późno, żeby odkrywać zabawki z lat 80. i 90. i zbyt wcześnie, żeby mieć kolekcję elektronicznych Transformerów, ale za to w sam raz, aby doświadczyć bogactwa serii z pierwszej dekady XXI wieku. Jeśli nie wiesz, czym są Bakugany, to albo jesteś bardzo młody, albo zdecydowanie za stary. Krótkie tło historyczne. Bakugany pojawiły się w 2007 roku, stały się bardzo popularne zarówno dzięki kreskówce, jak i zabawkom i ewoluowały przez pół dekady, aż do 2012 roku, kiedy zakończono serię. W jaki niby sposób te śmieszne kulki zdobyły serca dzieciaków z tamtych lat? Opiszę to ze swojej perspektywy. W tamtych czasach wystarczyły dwie rzeczy, żeby przykuć moją uwagę. Duże roboty i pojedynki kolorowych potworów. I wraz z falą popularności Pokemonów dostawaliśmy coraz więcej tego typu serii. Pojedynki były najczęściej jeden na jednego z użyciem czegoś, co dało się sprzedać później w formie zabawek, czyli kart, dysków, kulek, kapsuł i tak dalej. Tak działały Bakugany. Mieliśmy kreskówkę, przez którą dzieciaki miały kupować zabawki i linię zabawek, które wyglądały identycznie jak w telewizji. Zasady gry w realu działały podobnie jak w serialu, ale tutaj nie musieliśmy się martwić o losy świata. Wracając do osi czasu. Po zakończeniu serii Bakugany hibernowały przez długie lata, do momentu, kiedy dzieciaki, które kiedyś szarpały rodziców za rękawy, żeby dostać nową zabawkę, mogą same wywalać kasę na plastikowe zabawki albo kupować je swoim podopiecznym. Magia nostalgii. Jakie są moje pierwsze wrażenia z nowej generacji Bakuganów? Będąc zupełnie szczerym, to dawno nie widziałem serii, która tak mało się zmieniła i nadal ma tą samą aurę co lata temu. Ale przejdę już do samych figurek. Tym razem mamy dwa rodzaje Bakuganów. Podstawowe i ultra, które są znacznie, znacznie bardziej skomplikowane. Figurki są sprzedawane w niebiesko-czerwonych opakowaniach. Przez plastikową bańkę możemy dokładnie obejrzeć całą figurkę. Na dole możemy też przyjrzeć się Bakukorom, o których mowa będzie później. Ultra mają troszkę większe opakowania ze względu na rozmiar samych figurek. I jest też trójpak z jednym ultra i dwoma podstawowymi zmienionymi w kulki. Ten zestaw zawiera też dość dużo bakukorów i kart.
To znajdziemy w środku pudełka. Zacznę od najmniej ciekawej części – kart. Każdy Bakugan ma swoją kartę postaci, jak i parę kart specjalnych. Wyglądają całkiem ładnie, ale serio? Nie dało się tu wcisnąć żadnego opisu? I to nawet nie jest jedyny przypadek. Większość kart ma puste pola, przez co sprawiają wrażenie niedokończonych. I karty są, tak, papierowe. Doświadczeni ludzie kultury pewnie pamiętają te wielkie metalowe karty ze starych Bakuganów. Zostały zmienione w Bakukory, o których mówiłem. Mniej materiału, tańsza produkcja. Z jednej strony mamy symbole, które odpowiadają tym na kartach, a z drugiej buffy, które figurka dostaje po otwarciu. Wszystkie papiery na bok i zajmijmy się w końcu plastikiem. Na pierwszy rzut oka mało się zmieniło. Po wymieszaniu trudno rozróżnić 2.0 od reszty. Jednak jak się przyjrzymy, to zobaczymy, że kulki są znacznie większe. To znaczy, że wszystkie poprzednie wyrzutnie, akcesoria są niekompatybilne. No nic, pozostaje zwykłe turlanie. Żeby przetransformować figurkę, wystarczy postawić kulkę na coś metalowego i bang! To jest kolejna rzecz, z którą Bakugany radziły sobie zawsze dobrze. Automorfy. Tym razem ten gimmick jest jeszcze bardziej ulepszony. Mało które figurki wymagają wyciąganych ręcznie elementów. Nawet stopy same się zmieniają. W 2007 roku tego nie mieliśmy. Całą trudnością w projektowaniu tych stworków jest to, że wszystkie zmieniają się w kulki. Są jakieś schematy, owszem, większość smoków ma podobną transformację, ale jednak różnorodność kształtów, jakie twórcy potrafili wykrzesać z jednej bryły, jest dość imponująca. Będąc już przy temacie inżynierii, można by przejść do Bakuganów Ultra. I tutaj zaczyna się największa zabawa i coś, co jest nawet ciekawostką kolekcjonerską. Bakugany Ultra to inżynieryjne piekło i niebo. Wytłumaczę to na podstawie mojego ulubieńca, Mantonoida. Po zmianie mamy wyraźnie zarysowane wszystkie części ciała. Każde odnóże jest odpowiednio wymodelowane, ciało jest podzielone na segmenty, a głowa ma bardzo organiczny kształt. Może się wydawać, że jedyny kibel, jaki zostaje, to te dwa panele, ale nie. Są pomalowane od środka i mają imitować coś w rodzaju skrzydeł. Teraz czas na piekielną część figurki. Transformację. Zamykanie ultra to koszmar. Trzeba cały czas trzymać każdy element i upewnić się, że na końcu wszystko jest dopięte. Inaczej po wypuszczeniu kulki zmieni się z powrotem i musimy zaczynać wszystko od nowa. Taka jest cena automorfu. Niestety przez skomplikowaną inżynierię kulka wygląda dość pokracznie. Wyjątkiem jest Hydrus, którego kulka wygląda dobrze, ale tryb lwa już niekoniecznie.
Niektóre modele nie próbują nawet ukrywać detali z drugiego trybu. Tak, to jest skończona transformacja. Po pierwszym złożeniu oglądałem go z każdej strony i szukałem, co zrobiłem źle. Ultra zawdzięczają też swój kształt niestandardowemu położeniu magnesu. Zazwyczaj zwykłe Bakugany lądują na tyłku, magnes zwalnia taby i uruchamia reakcję łańcuchową zwaną transformacją. Tutaj magnesy mogą być na głowie, odwłoku i innych dziwnych miejscach. O, ale wtedy będą się otwierać do góry nogami. Otóż designerzy też temu zaradzili. Tak jak widzieliście, każdy ultra robi salta. Tak, po otwarciu robią flipa do przodu i z reguły lądują na nogach. Oprócz Maxotaura, którego nogi trzeba wyjmować. Serio? Najlepiej salta wykonuje za to Howlkor, który jest moim zdaniem najbardziej udanym ultra pod każdym względem. Jest to super efektowne, spędziłem kiedyś cały wieczór tylko robiąc salta jedną kulką. Przy turlaniu ich trzeba jednak pamiętać, żeby nadać trochę pędu, bo wtedy najlepiej podskakują. Zmienił się też sam plastik. Jest nadal matowy, ale niektóre kolory zostały całkowicie zmienione. Zielony jest teraz bardzo żywy i wręcz trawiasty, szary chaosu zmienili na zwykły biały, a brąz na złoto-brązowawy plastik. Metaliczne detale zostały zastąpione przez matową farbę. Na samej powierzchni kulek mamy masę wzorów i różnych detali. Nie zobaczymy jednak żadnego symbolu domeny, a szkoda, bo był to według mnie ikoniczny element starych Bakuganów. Jak już może zauważyliście, każdy z nich ma gorzej lub lepiej widoczne strzałki na swojej powierzchni. Mają one wskazywać kierunek toczenia. Będąc w temacie toczenia, na czymś trzeba grać, prawda? Spin Master zadbało o to, żeby nie musiał grać na podłodze i wysłało także nową arenę. Jest to największe z pudełek. Na przodzie widzimy pole bitwy w pełnej okazałości, jak i informacje o tym, co znajdziemy w zestawie. Jednym z ciekawszych elementów jest ekskluzywny niebieski Dragonoid. Po otwarciu wszystkie elementy są zawinięte w plastikowe folijki. Mamy paczkę instrukcji i kart oraz jedynego Bakugana dodanego do zestawu. Żeby złożyć arenę, należy połączyć barierki i umieścić w środku planszę. Szkoda, że nie jest plastikowa. Tekturowa jest bardziej narażona na uszkodzenia i niestety wygina się na zgięciach. A w grze, której główną mechaniką jest turlanie kulek, nie jest to mile widziane. Jestem jednak zaskoczony rozmiarem całości, bo widząc po raz pierwszy pudełko spodziewałem się, że będzie to tycie. Nie może i tak konkurować z poprzednią areną, która jest ogromna. Ostatnim akcesorium, które znalazłem w zestawie, jest bakuganowy organizer. Żeby go otworzyć, wystarczy odczepić dwie blokady i tada! Teraz możemy zabrać ze sobą w każde miejsce miniaturową armię kulkowych potworów. W nowym organizerze możemy też trzymać Bakugany 1-0.
Co ciekawe, organizery możemy też na sobie ustawiać. Służą do tego specjalne otwory i pegi. Wszystko już jest gotowe, więc można zacząć turlać. Przetestowanie nowych Bakuganów było dla mnie wyjątkowym doświadczeniem i pozwoliło na chwilę przypomnieć sobie kawał historii. Nowe Bakugany nadal pasują stylistycznie do swoich poprzedników. Czasami jednak seria potrzebuje restartu, potrzebuje wrócić do swoich korzeni i znów zająć się tym, w czym jest najlepsza. Tak właśnie zrobiły Bakugany, dając nam zupełnie nowe, świetnie wyglądające figurki ze skomplikowaną inżynierią, ale nadal posiadające to coś, za co pokochaliśmy je lata temu. Mam nadzieję, że w czasie przebytej ze mną podróży można było uronić łzę i przypomnieć sobie stare czasy. Jak zawsze czekam na wasze komentarze i opinie. Założyłem też fanpage'a na customy, recenzje i druki 3D i Instagrama poświęconego figurkom. Linki do wszystkiego w opisie. To byłoby tyle z mojej strony. Do usłyszenia w następnym materiale i adios!